Dzień dobry, dzień dobry dziewczyny. Witam się ponownie z Wami tutaj u mnie na kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem, myślę, który każda z Was powinna obejrzeć, a mianowicie osoby i kobiety, które są świadome pielęgnacji, tego, jakie kosmetyki używać. Jeżeli interesuje Was temat dobrych i sprawdzonych kosmetyków, to myślę, że ten filmik Was może zaciekawić. No i słuchajcie, dzisiaj przychodzę do Was z krótkim podsumowaniem po testowaniu już jakiegoś czasu kosmetyków marki CARELIKA. To są te kosmetyki, które Wam wielokrotnie pokazywałam na Instagramie, robiąc relacje. Razem wykonywałyśmy sobie pielęgnację, pokazywałam Wam krok po kroku, jak danych produktów używać. Może zacznę od tego, że marka CARELIKA powstała ogólnie na Łotwie, a cała produkcja tych kosmetyków dzieje się w kolebce europejskiego zakątka, czyli słuchajcie, Francja. Wszystkie te kosmetyki są tworzone w laboratoriach we Francji. Główną ideą ogólnie CARELIKA, marki CARELIKA jest świadoma pielęgnacja, bardzo wysoka jakość kosmetyków, ekologia i tak oto powstały produkty. Ja słuchajcie, podczas konsultacji właśnie z dziewczynami z CARELIKA i z kosmetologiem, pani kosmetolog wybrała mi tutaj kilka właśnie produktów, które już testuję i używam. I muszę Wam powiedzieć, że zacznę może od tego produktu. Jest to tonik. Muszę Wam powiedzieć, że to jak ten tonik cudownie nawilża skórę i pozostawia ją taką naprawdę niesamowicie nawilżoną i taką odżywioną, to jest jakieś mistrzostwo. Też Wam wspominałam o tym, że te kosmetyki przecudownie pachną. Bardzo często bywa tak, że kosmetyki takie bardziej naturalne, ekologiczne raczej tych zapachów nie mają, a tutaj mamy taką wisienkę na torcie w postaci naprawdę przecudownego zapachu. Jak pierwszy raz użyłam ten tonik, to wspominałam Wam o tym, że pierwsze, co mi się tak skojarzyło, to jest taki jakby delikatna nuta Dolce Gabbana Light Blue. Nie wiem, z czego to wynika, co tutaj jest za składnik, ale zapach jest niesamowicie świeży. Tutaj mamy, słuchajcie, taką jakby pompkę, przez co tutaj ten tonik wydobywa nam się po prostu wodą, strumyczkiem. I słuchajcie, ja teraz nie będę go na twarz nakładać, ale sobie o tu tak troszkę na dekolt nałożę, żeby go nie zmarnować. Powiem Wam, że spróbujcie odstawić totalnie, dziewczyny, jakieś te, no, waciki, takie, wiecie, mniejsze czy większe, z tego względu, że właśnie nawet używając waciki, na naszej skórze powodują się mikrouszkodzenia, mikronaruszenia.
Dlatego ja od bardzo długiego czasu wszelkie toniki, mgiełki i tak dalej, jeżeli nie mają właśnie atomizera, czyli tego spryskiwacza, nakładam na dłoń, później w ręce i dopiero wklepuję w skórę. Także powiem Wam, że ja wacików już w ogóle nie używam. Fajna pojemność, bo mamy tutaj aż tego toniku 200 ml, więc jest to naprawdę spora butelka, a naprawdę bardzo fajnie nawilża naszą skórę, ponieważ tutaj mamy również aktywny kompleks nawilżający z ekstraktu z czerwonych wodorostów, czyli coś takiego innego, coś, co nas będzie bardzo fajnie przede wszystkim nawilżać naszą skórę. Kolejny produkt, jaki testowałam, to jest taki myjący krem do oczyszczania twarzy. Pojemność 150 ml i tutaj też mamy bardzo fajne składniki aktywne, między innymi ekstrakt z zielonej herbaty, który, słuchajcie, bardzo fajnie reguluje wydzielanie sebum. Głównie do cery tłustej, mieszanej, trądzikowej. Bardzo fajnie się sprawdzi Wam ten tonik i ogólnie w kosmetykach ekstrakt z zielonej herbaty bardzo fajnie działa też kojąco. I tutaj mamy już konsystencję, słuchajcie, takiego właśnie kremu. Ja troszeczkę go tutaj nałożę i w kontakcie z wodą ten krem robi się taką delikatną jakby pianką myjącą, bardzo delikatne, bardzo w ogóle wydajne są te kosmetyki. I tutaj też mamy zapach taki bardzo fajny, rześki, orzeźwiający właśnie przez tą zieloną herbatę. Faktycznie jest to lekko wyczuwalne. I jeżeli chodzi o ten krem myjący, to ja używam go właśnie po demakijażu. Jak zrobię sobie demakijaż, czyli nawet olejek, później jakiś po olejku, właśnie resztki tego makijażu, tego takiego zanieczyszczenia na skórze myłam sobie właśnie tą pastą. Czasami używałam również tej szczoteczki sonicznej i przede wszystkim skóra jest bardzo fajnie oczyszczona. Nie ma uczucia takiego ściągnięcia skóry, bardzo fajnie zostawia tą skórę też taką lekką nawilżoną. Ale słuchajcie, taką wisienką na torcie w oczyszczaniu skóry i w pielęgnacji cery tłustej, mieszanej, to będzie to oto cudeńko. To jest peeling enzymatyczny, a w zasadzie SOS, oczyszczająca pianka w proszku. Tak ładnie napisane, ale to jest nic innego, słuchajcie, jak taki peeling enzymatyczny w proszku. Przede wszystkim naprawdę świetne, świetne wykonanie i świetny pomysł na tego typu produkt, totalnie ekologiczny, ekonomiczny. Przede wszystkim tutaj mamy w środku pojemność 25 gramów, wykręcany, słuchajcie, kojarzy mi się to, o właśnie otworzyłam, nie otworzyłam, tylko ściągnęłam. Kojarzy mi się to, dziewczyny, z tym, z proszkiem, z posypką dla dzieci. Zepsułam? Nie zepsułam. I tutaj widzicie, że przekręcając to, otwiera się na właśnie otwór. To, no dobra, zrobię to dla Was i nasypię delikatnie tego proszku, żeby Wam pokazać. On jest w formie takiego lekko żółtego proszku. Nakładamy go na mokre dłoń. Jak mamy właśnie umytą twarz, ta twarz nasza jest jeszcze mokra, No i co? Muszę to wysypać. Albo nie, pokażę Wam właśnie z wodą, w kontakcie z wodą, jak się właśnie ten proszek zachowuje. Ja sobie tutaj pozwolę nalać, o widzicie, odrobinkę tego toniku i w kontakcie, co prawda ja za mało po prostu tego toniku tutaj, za mało tego proszku nałożyłam i w kontakcie z wodą ten proszek zmienia się w taki delikatny, delikatną właśnie taką jakby piankę, jakby lekki mus. O właśnie, tak. O, widzicie? Tutaj się mi, czekajcie, o. Robi pianka, tak, robi się z tego pianka. Bardzo delikatna, świetnie ten produkt będzie się, dziewczyny, nadawał też dla cery delikatnej, suchej i wrażliwej, ponieważ to absolutnie nic nie podrażnia. Nie ma po kontakcie z wodą, jak ten proszek będzie miał kontakt z wodą, to ten proszek się rozpuszcza, przez co wszystkie składniki aktywne, czyli jakieś enzymy, które są zawarte właśnie w tym proszku, działają na naszej skórze po prostu na niej będąc. Dlatego takim ostatnim krokiem właśnie w takiej pielęgnacji wieczornej głównie jest nałożenie właśnie na umytą, po tej paście umytą skórę twarzy, nałożenie właśnie takiego tego peelingu enzymatycznego, nałożenie go na twarz, odczekanie 10-15 minut, zmycie wodą i skóra przede wszystkim bardzo fajnie jest oczyszczona, bardzo delikatna. Złuszczony jest oczywiście martwy naskórek, który musimy go złuszczać, żeby nasza skóra wyglądała zdrowo i promiennie. I powiem Wam, że bardzo, bardzo fajnie mi się to sprawdza. Mam wrażenie, że w ogóle po tym peelingu enzymatycznym ta skóra jest taka jeszcze bardzo nawilżona przez zawarty w tym peelingu enzymatycznym właśnie aloes, który będzie cudownie również koił i łagodził naszą skórę. Mam tutaj, testowałam jeszcze takie oto dwie maseczki algowe. To jest takie opakowanie z tego, co marka CARELIKA napisze, takie jednorazowe, natomiast powiem Wam, że ja tą maskę użyję na dwa razy, a może i nawet na trzy, słuchajcie, 25 gramów. Tutaj jest napisane, że do tej pojemności całej maski wlewamy wodę i taką całą maskę nakładamy sobie na twarz. Ja śmiało stwierdzam, że to <laughs> można używać nawet kilka razy. Ja używałam już jej raz, tutaj będzie jeszcze na dwa użycia, myślę, tak, na dwa użycia. I przede wszystkim mamy tutaj właśnie też ekstrakt z zielonej herbaty, który cudownie działa przy regulowaniu pracy gruczołów łojowych, czyli idealna maska dla cery tłustej, mieszanej, bardzo fajnie odświeża, zostawiając właśnie tą skórę później po ściągnięciu. Jezus, jak ja tą maskę ściągnęłam, dziewczyny, to ja Wam powiem, że miałam ochotę się cały czas dotykać. Tak cudownie nawilżona i zmiękczona skóra jest po tej masce, szczerze, nawet po masce algowej z ELEVER.
No nie, nie ma tego samego. Muszę Wam powiedzieć, że takie maski algowe ja Wam bardzo serdecznie polecam używać systematycznie i regularnie, nakładając nawet, słuchajcie, na dekolt. Jeżeli macie problemy, że Wasz dekolt jest taki mocno przesuszony, ta skóra jest taka sucha, to polecam Wam spróbować i raz na jakiś czas zrobić sobie takie spa totalne, gdzie maskę algową również nałożycie na dekolt. Ta maska to jest hicior. Tej szczerze jeszcze nie testowałam. Tak wygląda ta maseczka, żółta. I słuchajcie, to jest maska taka musująca jakby. Tutaj oczywiście wlewamy to też z wodą, nakładamy na twarz i ta maska robi się taka, tak fajnie musuje. Jeszcze tego, słuchajcie, nie testowałam. Tutaj mamy unikalny kompleks zawarty w masce. Delikatnie działa, wyrównując koloryt skóry i poprawiając jej strukturę. Spowalnia procesy starzenia i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, więc taka będzie fajnie rozświetlająco, też regenerująca i przeciwstarzeniowa maseczka. Tą maseczkę na pewno jeszcze przetestuję, ale chciałam jeszcze wrócić do ostatniego punktu w pielęgnacji, czyli krem. Mamy tutaj taki balansująco matujący krem do twarzy, do skóry tłustej, mieszanej i powiem Wam, że faktycznie ten kremik bardzo fajnie się sprawdza pod makijaż, trzyma ten makijaż i to wydzielanie sebum tak jakby w ryzach. Nie jest to taki płaski, tępy mat, żeby ta skóra nie wyglądała też staro, żeby ona nie była taka sucha. Natomiast powiem Wam, że świetnie współgra z wieloma podkładami, które używam. Używałam ten krem nawet, słuchajcie, pod podkład z ELEVER i naprawdę świetnie daje sobie radę. Mamy pojemność tutaj 50 ml, pompka airless, więc produkt idzie nam do góry, totalnie higieniczny, ekologiczny i ekonomiczny. I tutaj mamy, dziewczyny, krem oczywiście na bazie wody. Można ten krem stosować i rano, i wieczorem, do cery właśnie takiej typowo tłustej. Powiem Wam, że świetnie się sprawdza i wydaje mi się, że latem, bo ja go testowałam już sobie tak nawet, słuchajcie, bez żadnego makijażu, faktycznie latem on mi się może bardzo fajnie sprawdzać, żeby te właśnie wydzielanie sebum trzymać tak jakby w ryzach. Także nie mogę się doczekać, aż ten kremik będę używać latem. Wiadomo, że tutaj nie mamy SPF-u, tak, tu nie mamy SPF-u. Najpierw nałożymy sobie SPF jakiś lekki, a później ten kremik i zobaczymy, jak to będzie się sprawdzać. Słuchajcie, zaciekawiłam Was tą marką. Mam nadzieję, że tak, bo naprawdę wszystko wygląda tu mocno obiecująco i naprawdę bardzo fajnie się sprawdza. Głównym też takim składnikiem w tych kosmetykach są oczywiście algi. Na tym się też skupia marka i ogólnie na składnikach aktywnych właśnie pochodzenia z oceanów. Czyli tutaj mieliśmy te czerwone wodorosty.
Także słuchajcie, coś bardzo ciekawego i innowacyjnego. Ja ze swojej strony serdecznie Was zachęcam do wypróbowania sobie właśnie tych kosmetyków. Jeżeli chodzi o asortyment CARELIKA, jest on naprawdę bogaty. Widziałam dużo ciekawych, bardzo fajnych produktów. Ja dostałam również dla Was od marki CARELIKA kod rabatowy na minus 20%, który, słuchajcie, jest aktywny do końca tego roku, czyli do końca grudnia. Linka Wam zostawiam na dole, tutaj widzicie kod SIARKAAVLOG i koniecznie dajcie mi znać, czym się tutaj zainteresowałyście. Tutaj mgiełka, w sensie tonik i ta pasta myjąca i tak samo, słuchajcie, ten peeling enzymatyczny i maski algowe niby są dla cery tłustej, mieszanej, ale ja Wam powiem, że to są na tyle delikatne produkty, że śmiało mogą je używać kobiety z cerą dojrzałą, suchą, wrażliwą, delikatną i tak samo właśnie trądzikową, ponieważ algi bardzo fajnie działają kojąco. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, za spędzony czas tutaj ze mną. Ja też również dziękuję marce CARELIKA za możliwość przetestowania nowych kosmetyków. Kosmetyków, o których wcześniej szczerze nie miałam pojęcia, a naprawdę asortyment bardzo mi się spodobał i same produkty mi się spodobały, więc wiem, że no, ta marka zostanie ze mną na dłużej. Zostawiam Wam wszystkie potrzebne linki, opis i kod rabatowy w komentarzu. Ja się już dzisiaj z Wami żegnam, życzę Wam dużo zdrówka, dbajcie o swoją cerę, dbajcie o siebie, bo jeżeli Wy o siebie nie zadbacie, to kto ma o Was zadbać. Trzymajcie się ciepło i widzimy się w kolejnym filmie.